Cześć, z tej strony Karolina i witam się dzisiaj z Wami w nowym odcinku Strażaczki Sam w The Sims 3. Jak widzicie, nasza Sam jest na porannym kibelku, nasz kotek tutaj drapie, więc wszystko gra. I pewnie widzicie powiadomienie, że dziś jest dzień odpoczynku, więc przegramy sobie właśnie... To jest dzień odpoczynku? Chyba tak. Więc sobie przegramy właśnie ten dzień, a następnie pójdziemy normalnie do pracy następnego dnia i wtedy skończymy po prostu odcinek. Na dzisiaj na pewno chciałabym, słuchajcie, wziąć udział w tym, w sensie zrealizować jej to pragnienie? Chyba tak. I nie wiem, może pójdziemy na jakąś randkę, słuchajcie, zobaczymy, bo do pracy tutaj wszystko mam chyba ogarnięte, ale przed chwilą sobie tutaj patrzyłam, co możemy jej kupić za te punkty szczęścia życiowego i słuchajcie, tutaj było, że dzięki temu będziemy zarabiać więcej i to jest właśnie dla tych profesji, więc ja myślę, że to sobie kupimy, bo akurat mamy 10 tysięcy, no już kupiłam. Więc wszystko tutaj gra. A czekajcie, czy tutaj wszystko ogarnięte? W ogóle zaakceptowałam jakieś zaproszenie do znajomych, też zaakceptowałam moje stare... A czekajcie, tutaj może wezmę i sobie weź coś ugotuj. O, zaakceptowałam jakieś stare prezenty i słuchajcie, między innymi w tych prezentach dostałam, w sensie w tych prezentach był taki prysznic. No więc stwierdziłam, że tutaj zmienię ten prysznic, który ona miała, bo ona miała chyba ten najtańszy, no to wiecie, to teraz już nie ma najtańszego, po prostu ma spoko, spoko prysznic. Też miałam w ogóle jakiś problem, że weszłam w te Simsy, bo no wiecie, ja tak jak wspominałam ostatnio prywatnie, w Simsy odkąd nagrywam nie gram, bo też mimo wszystko teraz lubię sobie pograć w inne gierki, na przykład gram teraz The Walking Dead, Hogwarts Legacy i zaczęłam właśnie w weekend Mafię, bo właśnie weszła na Game Passa ostatnio, więc sobie tutaj na kompa ściągnęłam i powoli ogrywam. No i właśnie jak w zeszłym tygodniu nagrywałam The Sims 3, to od zeszłego tygodnia ja nie ruszałam tej... Jeny, nasz Murphy strasznie głośno miauczy. W sensie ja to słyszę, jak on miauczy, wy pewnie tego nie słyszycie. I w ogóle jakoś tak miałam wszystkie te ustawienia najniższe. A czekajcie, a teraz to w ogóle jest dobrze? Bo tak mi się coś nie podoba. Nie, no wszystko jest okej. Ale miałam ustawienia najniższe, miałam też powyłączane te... Inną rozdzielczość miałam, więc coś tutaj nie pykło, <laughs> ale generalnie teraz wszystko okej. Ona w ogóle wstała bardzo szybko, więc pewnie bardzo szybko będzie dzisiaj zmęczona. O, chcę kupić kościldę, ale ja teraz jej nie potrzebujemy, ale by chciała, słuchajcie, zorganizować pool party, tylko nie mamy basenu, więc to raczej trochę kiepska kiepski, kiepski pomysł, bo nie mam go jak po prostu zrealizować. Ale mam też trochę więcej kasy, bo słuchajcie, właśnie w tych prezentach dostałam chyba łącznie ponad 1000 simoleonów. Więc nie będę jej tego usuwać, zostawimy to sobie. Zobaczymy, może nam się przyda w przyszłości, bo ja się skłaniam tutaj akurat w tej rozgrywce, żeby to następne pokolenie, w sensie, żeby nasza Sam była samotną mamą, żeby wiecie, na początku samotną mamą, że zajdzie po prostu w ciąży z jakimś random, może nawet nie, że randomowym typem, ale po prostu, że zerwie ze swoim partnerem, ale żeby zerwać ze swoim partnerem, no to potrzebujemy po prostu jakiegoś partnera, dlatego też słuchajcie, aha, to się zepsuło, no to moja droga, naprawiaj. No dobra, zepsute, zepsute, ale nie ma co płakać, weź tutaj naprawiaj. Bo potrafisz, ktoś dzwoni do ciebie, trudno. Właśnie, bo ja chciałam zobaczyć, jacy ludzie byli z tej aplikacji. Chyba Barrington i Felip byli z tej aplikacji, tak mi się wydaje. Więc nie wiem, może spróbujemy z tym Barringtonem pogadać. Go gdzieś zaprosić. O, i mam trzeci poziom. Dobra, weź odbierz ten telefon, bo zaraz mnie to jakiś pierdzielec <laughs> złapie. I aha, że jakąś okazję, tak? Że mamy zdobyć kolejny punkt tego, no, wysportowania, że po prostu ten aktywność. To możemy sobie to zrobić, ale ja bym chciała, słuchajcie, teraz pójść tutaj do tego, na ten stadion, tylko kurde, wiem, że ostatnio też miałam problem z tym, żeby ten stadion znaleźć. Czekajcie, czy ten stadion czasem nie wyglądał właśnie nie jak stadion? O, tu i... O, 400 simoleonów? No dobra, ale mam nadzieję, że jak chociaż to zrobimy, to faktycznie ona jej się podwyższy to. A i musimy jeszcze w rachunki. Ja uwielbiam to, że właśnie w The Sims 3 rachunki można tak naprawdę zapłacić, wiecie, jednym kliknięciem, ale coś tu jest nie tak, bo widzicie te tekstury? Że one się jakoś tak nie wczytują, a poczekajcie. Dobra, słuchajcie, coś tam poklikałam w ustawieniach, wyszłam z gry, włączyłam jeszcze raz i widzę, że ta trawa wygląda normalnie, bo wtedy wyglądało to po prostu okropnie. O, a czy to jest ten nasz Felipe? <laughs> I zobaczcie, on ma piesiuczka małego. Omega. I tutaj też jest jakiś Upsi Daisy Marshall.
Ej, on przyszedł, żeby z nami pogadać? Czekajcie, czekajcie, co on tutaj ma? Że co, dostałyśmy awans w ogóle? Aha, dostałyśmy awans, bo ona pewnie... Czy o co chodzi? Kurde, ja nie pamiętam, co ona tutaj miała, czy to się ten, czy nie. No, ale dostałyśmy awans i słuchajcie, jesteśmy na 4. poziomie, więc myślę, że spoko. A teraz ona, proszę bardzo, o jedny, ale mi ta kamera tutaj świruje. O, pies i właściciel tutaj myślą o Sam, więc spoko. Ale dobra, skoro ona tutaj już jest z tym, to weźcie sobie pogadajcie.
Keen. Benalva. Glarn. Flitzelka. Yarchnaliv. Hoop. Flupta. Tanzigoveb.
Azasnox, Kojin
Dobra, weź go tam przeproś.
Burglemy. Glazi.
I ja myślę, że to jest po prostu start do tego, co ja sobie wymyśliłam.
Glova. Baza. Oscar
Czyli, że od początku między nimi będzie
Yokoba.
Lubna.
źle, że zaczęło się źle.
Larv. Naza.
Oh.
Middle.
Aha!
Bazanuti.
Aha, bo my tam zaznaczyliśmy chyba, że jesteśmy fit i on to powiedział, że nie wyglądamy jak na zdjęciu i że dlaczego w ogóle mielibyśmy kłamać na temat naszej sylwetki i dlatego on się wściekł. No dobra, trudno.
Mezel Nastane.
Ja to tutaj uważam, że
Anubi, Abkobina Shasha.
Rufta.
to po prostu wiecie, to jest początek burzliwego, słuchajcie, romansu.
Jendi. Zigla. Naj. Maleka. And Evanubi.
<laughs> Nie wiem, zobaczymy, co z tego będzie.
Left.
Nie chcę się na razie nakręcać, sobie tutaj z nim trochę pogadamy.
Arbo. Oh, Mwishi. Zelka Bwapno?
No i potem sobie zrobimy tę też
Kakutana. Zalufti Gav.
tą okazję. Tylko czekajcie, czy to jest,
Dr.
Grimzimzi.
że musimy...
Sargla. Enzoe Wizard.
Aha, że...
Levene. Ajo Connect.
Ja no już rozumiem. Czy nawet nie chodzi o to, że mamy
Gord. Hepturin Sibi Zalba.
Work.
mieć wyższy poziom, tylko
Banani. Ofkava.
Vadish.
być napompowane, tak jakby.
Kavo.
Webni.
O! Nie obchodzi mnie to, co mówią inni. Myślę, że jesteś hot. Zostaw go, zostaw go. Ja wiem, że tutaj, bo teraz chyba drugi koleś tam przyszedł z tej aplikacji, no. Ale mnie już ten koleś na razie tutaj nie interesuje. Na razie mnie interesuje on. O, bo on pracuje też... W sensie nie gdzie my.
Zuba.
Ale tutaj zrobić.
Jongi Nurgta.
Zapytaj się, czy jest singlem.
Talu Bana.
No dobra, pogadajcie sobie. Ale wam to idzie trochę jak krew z nosa po prostu.
Arna Nikai Jango. Derna Viv.
Benuefna? Malagna.
Huang.
Dobra, trochę to potrwa, zanim my tutaj...
Zania. Clef. Glove. Natina.
O, może weź, pokaż ten, jakiś śmieszny filmik.
Chandlia. Ugada. Brepti.
<gasps>
Sandiga.
Web Wepsinarkle Shishuba Danba.
On ma dziewczynę albo żonę.
Wakutinu Glani Pleb Buba.
Herkna. Vilaginda.
Czyli normalnie wszystko się zazębia, wszystko się wypełnia.
Vita Wukalana.
Opowiedzcie.
Hadaluna?
Mam nadzieję, że nie będę czuła jakichś zbytnich po prostu wyrzutów sumienia po tym, co planuję zrobić, ale myślę, że w następnym odcinku tutaj, słuchajcie, będzie akurat weekend w następnym odcinku, więc myślę, że moglibyśmy właśnie wtedy, no wiecie, zaprosić go na randkę do naszego domu i przez przypadek, dosłownie przez przypadek zajść z nim w ciążę.
Oh!
Ale dobra, ja tu sobie trochę z nimi posiedzę
Wurba. Bazash.
i odezwę się do Was za chwilę.
Enough.
Okej, jedziemy na siłownię. Ja się tutaj trochę z nim zaprzyjaźniłam. I teraz zrobimy sobie to get pumped. A czy mogę tutaj na przykład... Dobra, wezmę push self. A co ona tutaj w ogóle ma? Aha, bo ona ma przecież chyba te... No właśnie, socially awkward. Ale mimo wszystko chciałaby być z nim dobrym przyjacielem. Tego nie potrzebujemy w chacie. O, to też jest po prostu do zrobienia. Ale w ogóle pani się tutaj ubrała. Kurde. Pełen styl. Pełen styl. O, to już mam zrobione. Czyli mamy 6. poziom tego. Tylko że się zastanawiam, czy w ogóle jest jakiś... Czy oni wszyscy są z tej aplikacji randkowej, że chcą się z nią poznać? No bo tak to wygląda, skoro ma takie randomowe, wiecie, interakcje, że poznaj lepiej. Super, koń na siłowni. Ale dobra. Czy ona... O! O! Udało się! No to nara, to nara. To może weź się faktycznie poznaj z tymi. A ty jak w ogóle się trzymasz? A nasz kot się trzyma? No oczywiście, że się nie trzyma. Więc zaraz będziemy wracać do chaty, tylko niech ona się tutaj pozna z tymi ludźmi. <gasps> Czy to jest Nie, no już myślałam, że to jest jednorożec, ale przecież jednorożce są chyba wieczorem i to nie jest tak łatwo ich spotkać.
Gazan Glue.
O! I co, on też powie, że skłamała? Oczywiście, że powie, że skłamała, no bo skłamała, więc tutaj nie kłamie. A on jest tutaj na górze? Przecież on był na dole. W sensie przed chwilą był w ogóle w tym miejscu, gdzie my tam. A co to jest w ogóle tutaj? O, idź zobacz. I co, on też będzie wkurzony, że skłamałaś?
Lizel the Foolish.
Też skłamała, też wkurzone, że skłamałaś. Wkurzone, że skłamała, ale flecik jest. No dobra, każdy wkurzony, że skłamała, że nie jest tam chyba wysportowana. O matko! A my tutaj prawie, zobaczcie, kolejny awans dostaliśmy. Jedno dziwne. Mega dziwne. No ale dobra. Weźmy tu, zbierzmy to. Aha, i kosztuje tylko 16 simoleonów, super. I wracajmy do chaty. Wracajmy do chaty. Może zadzwonimy sobie jeszcze do niego. I może wyślemy mu list miłosny. Bo wiecie, jutro no to nie wiem, czy będziemy mieć czas, żeby to tak zbytnio ogarnąć. Ale co to jeszcze jest, że musimy coś ulepszyć, ale to chyba bardzo długo zajmuje, co? Tak mi się kojarzy, że ostatnio grałam właśnie w The Sims 3. To strasznie długo to zajmowało i te gazety musimy też anulować. A gdzie jest nasz Murphy? Wiesz co, to na razie tutaj, o, idź do kotka, weź go wyszczotkuj. O, i weź może przytul kotka, pomiziaj, pogadaj z nim i teraz dopiero możesz się ogarnąć, bo trochę śmierdzisz. O, i możesz tutaj to zupgrade'ować. Co byś chciała? O nie, no, przez przypadek to kliknęłam, ale nie mam miejsca tutaj. Chociaż może tutaj byśmy mogli zrobić taką małą pralnię, ale potem byłby problem, jakbyśmy właśnie mieli już Bobasa, bo nie byłoby tego gdzie zbytnio przenieść. A i tak właśnie problem będzie trochę z tym. Chociaż może to od biedy moglibyśmy tutaj położyć, tę szafę wtedy by się przeniosło tutaj, a ten drapak tutaj.
Leva.
Myślę, że to jest do zrobienia.
Da.
I myślę, że do zrobienia jest też to... <laughs> O, ale śmieszne. Do zrobienia jest też to, żebyśmy tutaj po prostu mieszkali przez dłuższy czas, bo ten dom jest nawet spory, tym bardziej, że ja właśnie nie planuję tutaj... Dobra, już wystarczy, bo on ma tutaj pewnie ten. Tym bardziej, że tak jak już powiedziałam, ja nie planuję wielu dzieci. A co tutaj jest? Jakaś papuszka. Śmieszne. Planuję jedno dziecko, max 2 i myślę, że tutaj spokojnie by się dwójka dzieci zmieściła, tym bardziej, że można mieć te, wiecie, takie łóżka piętrowe, więc na razie o tym nie myślę, najwyżej potem na mod The Sims albo The Sims Resource poszukam jakichś nowych domów, jak będzie taka potrzeba i co byś tutaj chciała. Pet.
O nie, czujesz się chora? Ale przecież nic takiego dzisiaj nie zrobiłaś, żeby być chorą, więc ja nie rozumiem, o co chodzi. No ale dobra, jedz to i idziemy trochę kibel posprzątać. A jutro w pracy będziemy sobie ogarniać to, bo już rozumiem po prostu, że ta interakcja sprawia, że wtedy faktycznie rośnie to majsterkowanie. A tego potrzebujemy do pracy, więc no. Więc proszę bardzo, idź tutaj. A dlaczego nie mogę tego tutaj posprzątać? Że co, że tutaj coś jeszcze jest? Ktoś dzwoni do niej, dobra. O nie, no właśnie, to tak długo będzie trwać. Filip, to był ten nasz? Chyba tak, to proszę bardzo.
Oh. Oh?
Dobra, pogadajcie sobie trochę, bardzo dobrze. I potem, moja droga, idź już spać albo sobie pooglądaj telewizor. Ale...
Zarptash.
Dobra, pogadajcie. O! I są już dobrymi przyjaciółmi. Czyli ja myślę, że mój plan ma tutaj bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo sensu, bo ich znajomość, początek znajomości był dosyć burzliwy. Powiedzmy, że no wiecie, że ona nadal chciała z nim być, mimo że wiedziała, że ma jakąś partnerkę, a on był taki 50-50. No i potem będzie Bobas, koniec romansu i tyle go widzieli, <laughs> tego chłopa. Ale dobra, niech ona sobie tutaj ogarnie to. Weź jeszcze kotka na dobranoc. Pogłaskaj. O nie, a czy się telewizor zepsuł? No oczywiście, no to chodź. Chodź szybko, raz, dwa, jeszcze przed spaniem może ci się uda. I pójdziesz zaraz spać. No i następnego dnia do roboty. Słuchajcie, wczoraj w ogóle wieczorem zrobiłam z nią jeszcze do końca to naprawianie i dostałam awans. W sensie nie ja dostałam, nasza Sam dostała, więc ona ma już 5. poziom, więc to idzie bardzo, bardzo, słuchajcie, szybko, szybciej niż się bym tego spodziewała, więc myślę, że naprawdę możemy tutaj już z Bobasem działać, bo no według mnie dzieci w ogóle w The Sims 3 są łatwiejsze niż w The Sims 4. Ja po prostu nienawidzę dzieci w The Sims 4, tym bardziej po tej nowej aktualizacji i dodatku Razem Raźniej, gdzie właśnie Jest dużo tych interakcji związanych z dziećmi i jakby na początku to było super, ale jak już wiecie, któryś raz z kolei musicie po prostu tego doświadczać, to jest już trochę słabo, bo też się nie chce po prostu, wiecie, tych wszystkich rzeczy po prostu robić i wypełniać, <laughs> więc to po prostu The Sims 3 pod tym względem jest naprawdę bardzo łaskawe. Według mnie oczywiście. Więc myślę, że tutaj sobie zrobimy bobasa. Czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka, niezbyt mi to robi. Szczerze mówiąc, myślę, że... A ty idziesz spać? No co ty robisz w ogóle, kobito? Wstawaj! Myślę, że nawet bym się bardziej cieszyła z chłopca. No halo! Kobieto, Sam! Czy ty wstajesz, czy co? Dobra, kończąc, myślę, że nawet bardziej bym się cieszyła z chłopca, no bo zawsze gram dziewczynami i jakby, wiecie, no to jest mój styl grania, lubię grać dziewczynami, ale mimo wszystko pociągnęłabym jakieś pokolenie właśnie chłopakiem. Może by to by było dla mnie coś takiego, wiecie, nowego, po prostu odświeżającego, co by sprawiło, że miałabym może też właśnie chęć grania w The Sims 3 w wolnym czasie. Nie wiem, nie wiem, nie będę mówić tak, nie <laughs> będę mówić nie, zobaczymy. Weź posprzątaj sobie. Ale no jak będzie dziewczynka, no to też super. Jeszcze nie zdecydowałam w ogóle, jaką profesję weźmiemy na drugi ogień. <laughs> Wiem, że mówi się pierwszy ogień, ale u nas to będzie drugi ogień. Myślę może nad akrobatką, bo ostatnio jak właśnie zaczęłam grać w The Sims 3 po długiej, długiej przerwie, to robiłam tę profesję piosenkarza, więc to mniej więcej tam, wiecie, tak pamiętam, więc... A w ogóle czy piosenkarz dochodzi z karierą? Nie wiem, teraz już zgłupiałam, słuchajcie, bym musiała to sprawdzić, ale generalnie myślę, że następną zrobimy akrobatę. Akrobatę albo akrobatkę, w zależności od tego, czy właśnie będzie chłopiec. Czy urodzi nam się chłopiec, czy urodzi nam się dziewczynka. Weź to jeszcze do kotka, bo ty zaraz właśnie idziesz do roboty. No, w sumie zaraz, teraz już idziesz do roboty, więc kotek będzie musiał sobie dać radę sam. A oczywiście tutaj te towarzystwo makiewskie, ale zobaczcie, jaki mamy w ogóle nowy ten. Mamy w ogóle nowy outfit w tym do roboty. Więc let's go. Przyspieszę tutaj tę drogę. O, spoko, w ogóle pada. Czy coś tutaj możemy zrobić? O, proszę bardzo. Możemy tutaj.
Okej, i teraz te dzwonki. O, to też możemy tutaj ogarnąć. Nas w ogóle chyba bardzo długo tutaj w robocie nie było, mam wrażenie. W sensie wrażenie, no nas na pewno nie było wczoraj w robocie, bo był ten dzień odpoczynku, ale przecież też ostatnio no nie byliśmy na żadnym wyjeździe, bo tam się coś zbagowało z tego, co pamiętam. I dzwoniły te dzwonki, ale one przestały dzwonić w międzyczasie, więc mam nadzieję, że dzisiaj coś nas tutaj w robocie nawet nie tyle, że zaskoczy, tylko że cokolwiek w tej robocie się tutaj wydarzy. Zobaczymy, bo już 11, a tutaj ani widu, <laughs> ani widu, ani słychu. Dobra, porobiłam trochę, słuchajcie, zdjęć tego, zdjęć na miniaturki, bo właśnie tak się skapnęłam, że kurde, <laughs> nie mam nic.
Tiras Matinasi.
O, ale możemy tutaj porobić różne rzeczy, a możemy...
Libor.
Pewnie musimy mieć tutaj większy.
Lipsy.
Dobra, już nie gadaj. Nie gadaj, tylko idź robić to, co musisz tutaj robić, to, co <laughs> możesz tutaj robić. Mam nadzieję, że pojedziemy w końcu na te... ten... Że coś będzie, no bo dzisiaj co? Będzie taka lipa i nie będzie żadnego zgłoszenia, bo do której jesteśmy? Do 18, no to jeszcze trochę czasu jest, ale no nie wiem, mam mieszane uczucia, czy cokolwiek dzisiaj tutaj będzie w tej pracy. No dobra, chociaż jak coś, no to zmodernizujemy nasz alarm, bo tutaj nie wiem, nie rozumiem, czy serio tak może być, że... O! Szybko, szybko, jedziemy. No o co chodzi? Czy wy też to widzicie?
Ubadim.
Że coś jest nie tak tutaj?
Hushka, hushka.
Nie rozumiem tego. Kolejny raz mieliśmy coś takiego, że już prawie, że już był alarm, ale nie możemy nigdzie pojechać. Nie wiem, mega dziwna sprawa. No dobra. To trochę lipa ten odcinek dzisiaj wyszedł, ale no trudno. Nie mam na to do końca też wpływu, no bo tak jak mówię, serio byłam po prostu pewna, że wiecie, że no jak jestem w pracy, no to znaczy, że jakieś zgłoszenie będzie i że na to zgłoszenie po prostu pojedziemy. A tutaj kurde lipa widzę. No ale nic. Myślę, że w takim razie ja skończę ten odcinek już teraz tak jak go zaczęłam, czyli w toalecie. I widzimy się w kolejnym odcinku, w którym trochę się będzie działo w kwestii zmian w życiu naszej Sam. Czekajcie, czekajcie, może wezmę tak tu, o, żeby było. Więc co? Więc widzimy się w następnym odcinku. Możecie obstawiać, czy będzie chłopiec, czy dziewczynka, bo nie będę tutaj, wiecie, wpływać na tę płeć, więc zobaczymy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!